Siemanko, oto rzeczy, które musicie wiedzieć, zanim zaczniecie trenować wyskok. Odcinek taki bardziej merytoryczny, ale bardzo szybkie, krótkie porady dla każdego chcącego skakać wyżej. Pierwsza rzecz. Siła razy szybkość równa się moc, czyli taki bardzo prosty wzór na moc. Żeby skakać wyżej, musicie go znać, bo żeby skakać wyżej, musimy zwiększać moc. Już w tym wzorze macie opisane, co mamy trenować, czyli mamy zwiększać siłę i mamy zwiększać szybkość, a pomiędzy tym, czyli tam, gdzie jest również duży ciężar i duża szybkość ruchu, trenujemy właśnie moc. Kolejna rzecz, nie ma jednego planu, ani jednego ćwiczenia magicznego, które sprawi, że będziecie skakać wyżej. Na świecie jest 7-8 miliardów ludzi i każdy jest inny. Jednego boli kolano, jednego bolą plecy, jeden jest stworzony do przysiadu, drugi nie, trzeci jest słaby i tak dalej, i tak dalej. Nie szukajcie jakiegoś magicznego ćwiczenia, bo go nie ma i zawsze starajcie się gdzieś pracować nad tym, co jest po prostu u Was najsłabsze i oczywiście na tym, co odpowiada właśnie za skoczność. Więcej nie zawsze znaczy lepiej. Oczywiście mówi się hard work, motywacja i tak dalej, napierdalać codziennie, ale nie zawsze o to chodzi. Musicie wiedzieć, że na treningu dajecie bodziec, a potem, gdy odpoczywacie, śpicie, odżywiacie się, zachodzą te pozytywne, że tak powiem, adaptacje, regenerujemy się i stajemy się lepsi. Jeśli nie dacie sobie czasu na regenerację i będziecie codziennie przeciążać aparat ruchu, a niestety trening wyskoku opiera się bardzo mocno na obciążaniu stawów kolanowych, bioder, pleców i nie tylko, no to doprowadzicie niestety bardzo często albo do regresu, bo też tak bywa, albo do kontuzji. A jak już jesteśmy przy kontuzjach, to kolejny punkcik, czyli nie trenujcie z kontuzjami. Już od dawna wiadomo, jest to udowodnione, że jeśli boli was kolano, nigdy nie skoczycie na maksymalną wysokość, na ile was stać. Z tego względu, że ciało po prostu będzie się samo ograniczać, żeby nie zrobić sobie większego kuku. Jeśli boli was kolano, wyleczcie to od razu. Jeśli czujecie, że kostka jest niestabilna, też was boli, od razu się tym zajmijcie, bo nigdy nie osiągniecie maksimum swoich możliwości. Idziemy dalej. Oglądaj najlepszych skoczków. Musicie oglądać najlepiej skaczących gości na świecie. Czy to na YouTubie, czy to będzie na żywo, bez różnicy. Musicie obserwować, musicie analizować, jak oni nabiegają, jak oni się ruszają, co oni robią z rękami, jak ustawiają stopy. To naprawdę bardzo pomaga. Ja się wzorowałem na Vince'ie Carterze i nie bez powodu mam taki sam naskok jak on. I w sumie od razu kolejny punkcik, czyli właśnie skaczcie z najlepszymi. Nawet nie wyobrażacie sobie, jaka jest różnica, gdy widzimy to na żywo i macie możliwość poskakać albo zobaczyć kogoś, kto skacze na przykład na 120 cm. Dlatego jeśli chcecie poskakać z kimś, zapraszam.
Po to jestem, możecie przyjechać do Błażowej, potrenować ze mną, poskakać, nie ma z tym problemu. I naprawdę na żywo wygląda to inaczej niż wygląda bardzo często na filmach. Kolejny punkt, czyli trenuj z maksymalną intencją. Nie interesuje mnie, czy bierzesz 50, 100 czy 200 w przysiadzie. Pchasz do góry na maksa najszybciej jak potrafisz. Nieważne jak to będzie szło, czy wolno, czy szybko, pchasz jak najmocniej. Gdy skaczesz, skaczesz jak najmocniej. Oczywiście nie zawsze da się w każdym ćwiczeniu, nie każde ćwiczenie jest stworzone po to, by pchać jak najmocniej akurat do góry, ale przy wielu ćwiczeniach musicie wiedzieć. Macie starać się zaaktywować jak najwięcej włókien mięśniowych, jak najwięcej odpalić jednostek motorycznych i wykrzesać z siebie jak najwięcej. Idziemy dalej, stopniowo progresuj. I prosta rzecz, nie możecie znaleźć sobie planu, gdzie jest rozpisane 8 serii w przysiadzie, bo po prostu taka objętość was zabije. Wy macie, gdy zaczynacie swoją przygodę z treningiem wyskoku, macie progresować stopniowo. Plyometria taka delikatna jak skakanka, do box jumpów, aż potem oczywiście po jakieś bardziej zaawansowane formy plyometryczne. I tak samo jest z ciężarami. Nie możecie od razu wejść na pierwszy trening i od razu brać maksy. Musicie do wielu rzeczy dojść stopniowo i nie zajmuje nam to tygodnia, 2 tygodni, tylko to często zajmuje miesiące albo nawet lata, zanim możemy robić najbardziej zaawansowane i najcięższe metody treningowe, jakie po prostu są dostępne. Kolejny punkcik, testujcie się regularnie. Jak macie wiedzieć, czy wasz trening przynosi efekty, jeśli nie mierzycie tego wyskoku? I nie interesuje mnie, czy skaczecie ręką do obręczy, czy macie werteka, czy macie platformę. Macie regularnie się mierzyć. Jeśli mierzycie się bardzo często, no to będziecie mieli bardzo dużo informacji, na przykład tego, czy jesteście zmęczeni, czy nie i co się dzieje z waszym wyskokiem. Jeśli spada, no to może pora zluzować z treningiem i zrobić jakiś deload. Jeśli nie rośnie, no to coś tutaj jest też nie tak. Także mierzcie się regularnie. I nie chodzi tutaj o penisa. Idziemy dalej, nie ma drogi na skróty. Jeśli ktoś wam obiecuje, że w 4 tygodnie zrobicie 20 cm wyskoku, kłamie. Jeśli ktoś ma w filmiku, że ćwiczenie, dzięki któremu dodasz 15 cm wyskoku, to kłamie. Przede wszystkim po to, żeby was przyciągnąć i zachęcić. Pamiętajcie, jest takie powiedzenie, nikt wam tyle nie da, ile ja wam mogę obiecać. Więc obiecanki cecanki, a głupiemu radość. Słuchajcie, żeby zwiększać wyskok bezpiecznie i przez lata, trzeba naprawdę robić to stopniowo. I już do tego tyczy się to, że najważniejsza jest regularność i bycie konsekwentnym.
Nieważne często są metody treningowe, jakie zastosujecie, ale finalnie i tak najlepsza osoba będzie ta, która po prostu nie odpuści. Jeśli zrobisz trening w poniedziałek, a potem przez tydzień tłumaczysz się tym, że nie masz czasu na zrobienie treningu, to niestety do niczego to nie prowadzi. Bardziej szanuję, jeśli ktoś trenuje cały czas, kilka razy w tygodniu, przez tygodnie, przez miesiące, przez lata i gwarantuję Wam, że wcześniej czy później to ona będzie tym zwycięzcą i oto ona będzie właśnie wysoko skakać. Kolejna rzecz, musicie to pokochać. Naprawdę, ja gdy idę spać do łóżka, ja już nie mogę doczekać się kolejnego treningu jutro. Ja gdy myślę o skakaniu i dunk sesji, nie mogę się tego doczekać. To ma Wam sprawiać przyjemność. Wy macie tego pragnąć tak bardzo jak oddechu. Znacie chyba to przysłowie, gdzieś ktoś tam kojarzy jakieś motywacyjne te pierdoły i tak dalej. Musicie mieć cel. Jeśli trenujecie sobie bez celu, no to niestety tak jak wasze życie. Jeśli w życiu nie macie jakiegoś celu, no to po prostu lipa. Jeśli postanowiliście sobie, że macie skakać 3,40, to po trupach do celu. Jeśli postanowiliście sobie, że chcecie kupić jakiś samochód, tak samo po trupach do celu. Także warto sobie określać cele. Na przykład chcę skakać z 110 cm, chcę doskoczyć do 3,40, chcę dodać 20 kg w przysiadzie i po prostu osiągać zamierzone cele. Nauczcie się penultimate stepa. Bardzo proste, czyli ten przedostatni krok, który wrzuca w nas w naskok, czy to z dwóch nóg, czy do skoku z jednej nogi, jest naprawdę nietrudny do opanowania, wymaga to oczywiście powtórzeń, ale im wcześniej się nauczycie tego penultimata, tym szybciej wasza technika skoku będzie się po prostu rozwijać. Efektowniej nie zawsze znaczy efektywniej. W czasach YouTube'a, w czasach Instagrama, w czasach TikToka, jeśli ktoś robi bardziej efektowne ćwiczenia, wielu młodych myśli, ja pierdolę, ten gość się zna i on ma jakieś zajebistsze ćwiczenia niż robienie jakiegoś nudnego, zwykłego przysiadu albo jakiegoś podskoku z ciężarem. Nie zawsze tak jest, zazwyczaj tak jest, że proste metody są najskuteczniejsze i dla 90% ludzi są totalnie wystarczające. Trochę brutalnej prawdy, nie każdy może skakać 120 cm. Niestety wyskok jest uwarunkowany genetycznie, ale to nie oznacza, że każdy nie może poprawić tego wyskoku, bo właściwie każda osoba jest w stanie dodać coś do swojego wyskoku. Czy macie 10 lat, czy macie 15, czy macie 60, jeśli zdrowie Wam dopisuje, droga otwarta, zawsze możecie być lepsi, zdrowsi i bardziej atletyczni. Zadbajcie o zakresy ruchu. Niestety, wyskok wymaga od nas przyjęcia pewnych pozycji. Trening Wyskoku, ćwiczenia też wymagają przyjęcia od nas pewnych pozycji i jest niestety, jeśli nie macie zakresów ruchu, no to też może kończyć się to przeciążeniami, naciągnięciami, gdzieś tam będziecie brzydko wyglądać w powietrzu, więc warto też o to zadbać. I można by tak bez końca gadać, drodzy Państwo, chciałem, żeby było to krótkie i coś żebyście się dowiedzieli. No i można jako ostatni punkcik powiedzieć, oglądajcie po prostu mój kanał, subskrybujcie, polubcie, czytajcie hadzbe.pl, więc dużo więcej takich materiałów przed Wami. Dzięki wielkie, na razie idę gotować i robić izometrię, bo ja się trzymam wszystkich punktów, o których właśnie powiedziałem. Na razie.